Oszukał?
No kurwa, powiedziałeś, że za pół godziny będziesz napierdolony.
Boj. No i co? No przecież jestem.
A ty jesteś ledwo wstawiony.
Daj no jeszcze kurwa 2 złote.
No ale co za 2 złote możesz kupić?
No, napierdolę się, jak księciuniu, kurwa jego pizdę masz 1000 chuj.
Ale czapkę masz dojebaną, kurwa.
Powiedz, że nie. Daj 2 złote.
No ale po co ci? Czym się napierdoli za 2 złote?
Machmolu se kupię. Jak ci czego nie wiem. Jak cię kurwa prasnę. Jedź! Cały świat podam. No mądre to kurwa mądre?
No ale widzisz.
Czub kurwa. Daj no 2 złote jeszcze.
No ale machmol będziesz pił?
Jasne, a co?
A od kogo bierzecie machmol teraz?
Z takiego źródełka.
No ale od kogo? Od Juty?
A chuj cię interesie, daj 2 złote.
No muszę wiedzieć, bo może będę chciał kupić.
Dobra, to ci odpierdolić takie kurwa teksty, że kurwa jego w pizdę masz 1000 chuj pokrętwa. No daj 5.
Kurwa, nie mam!
Masz, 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 masz.
2 złote ci mogę dać.
5.
Ale chciałeś dwójkę.
Ale daj 3.
No ale po co ci?
No bo będę się otrząśnie, bo jak pójdę do cienia, to kurwa no, bądź sobą, kurwa, jak...
Słuchaj, nawijaj, kurwa, od kogo bierzecie ten machmol?
No.
No dałem ci dwójkę, to informację możesz mi sprzedać teraz.
Za mało. Jeszcze dwójkę. Jeszcze dwójkę.
Nie no, teraz coś powiedz, kurwa.
Cycuś pizdeczka delikatesem.
Ale od Ziuty bierzecie, czy od kogo? Czy od grubego?
A chuj cię obchodzi.
No ale kurwa, no powiedz, no bo ja bym chciał...
Złotówkę jeszcze daj. Bierzemy normalnie. No. Jest takie źródło.
No ale gdzie?
Za dużo chciałbyś wiedzieć.
Słyszysz, na tym.
Na co?
Gdzie jest? Od Ziuty czy od grubego? No od kogo bierzecie? No bo ci zabiorę te pieniądze z powrotem. I cię jeszcze kurwa zleję.
Weź kurwa, wyjdź kurwa. Cwaniaku.
<laughs> Jak wyjdę, to kurwa nie, już będziesz krwawił.
No.
I to nieważne, że chodzimy w jednej wadze, kurwa.
Nie, w innej chodzisz. Otrząśnij się, bądź sobą, ludziu.
<clears throat> Jedziesz z nami?
A gdzie?
Na imprezę? Do Karpacza.
Teraz?
Nie no, za godzinę.
Jasne, nie ma sprawy.
No ale jak ty się napierdolisz, gdzie kupisz?
Nie napierdolę się. I co?
No ale powiedziałeś, że idziesz po machmol.
Mam się we fraka ubrać?
Normalka.
Jesteś popierdol.
Odświętne ubranie, tak jakbyś na ten, na prohibicję szedł, kurwa.
I się prosisz na oją?
No na Ojom to ty będziesz miał 28, 10:10, sala 331.
No i chuj, każdego szkoda.
Bransolety ci założą i... No, zobaczymy.
No i co, zobacz.
Nie no, rakietę ci wyślę, kurwa, tylko musisz mi adres podać, kurwa. Wojkowice czy, kurwa, czy Radocha, bo nie wiem.
Nie wiem, no przyjdziesz do mnie, kurwa. No. Uważaj, bo mi kurwa.
Z dupy garaż ci zrobię.
Ja dalej, garaż, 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 nie, z dupy garaż.
Dobra, dziadek. Tego, powiedz, że tego, pozdrawiasz.
Jak dobra.
Słyszysz? Powiedz, że pozdrawiasz wszystkich fanów YouTube.
Tak.
Tak.
I cycuś, pizdeczka, delikatesik, elegancja, Francja. Mua!
Dobra, jeszcze dwa pytania na szybko, kurwa, gdzie bierzecie machmol?
Ale no, o co biega?
No machmol, to może ci dołożę jeszcze złotówkę.
No dawaj.
Nie, teraz musisz mi powiedzieć, bo ty mi, ja ci dam, a ty mi nie powiesz.
Ja.
Czy ty mi, kurwa, nie ufasz?
Dawaj i ja ci idę i przyniosę.
Ale ja chcę wiedzieć, skąd to jest, kurwa.
Normalny taki towar, kurwa.
No ale co w plastikach dalej tego podają?
Nie plastika.
A etykiety mają normalnie?
Bo ci...
Butelki czy ten?
Słuchaj, kurwa, weź się otrząśnij, ty kurwa, bądź sobą. Jak cię kurwa prasnę bez mordę, ty kurwa zarazą. Będzie mnie wkurwiał, kurwa, jego w pizdę mać.
Dobra, spadamy. Także tego.
Nie, co?
No gadaj, gdzie ten machmur, bo muszę męty tam posłać, kurwa.
No to...
No.
Nie, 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 nie doniosę ci. Absolutnie.
Będę czekał tu, będę cię obserwował, gdzie idziesz i za tobą będę szedł i cię sprzedam. Dobra.
I wiesz, co to jest?
Na razie. Zresztą ja i tak muszę zaparkować, bo muszę iść sobie kupić wódkę. Także uważaj, dziadek, bo będę cofał.
Tak. Ty kurwa, otrząśnij się, co robisz.